To twoja cała odpowiedź?
Nie.
To możesz dalej, jeśli chcesz.
No może o zbudowaniu nam białego domku nad morzem. Dziesiątka dzieci wystarczy.
Utwór Stoję tu i czekam Ani Dąbrowskiej w wykonaniu Mai Gryzio.
Patrz na mnie, jak do ciebie śpiewam.
Nie znajdę cię już, dokąd mogłeś pójść.
Idź do niego!
Nie powiem ci znów, jak bardzo nie ma cię tu. Nie mieliśmy szans, to nie mogło trwać. Nie miało być nas, nikt nie lubi, gdy kończy się tak. Znów stoję tu i czekam, widzę cię z daleka, tak zwyczajnie mijasz mnie. Jestem taka obca, kiedyś mnie nie poznasz, wiem już, że skończyło się. Znów stoję tu i czekam, widzę cię z daleka, tak zwyczajnie mijasz mnie. Jestem taka obca, kiedyś mnie nie poznasz, wiem już, że skończyło się. Na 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 na. Na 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 na. Wiem, że mogę sobie żyć, dzwonić tak cenny czas. Choć nic się nie dzieje, to dobrze mi jest z tym. I trudno mi się przyznać, że to wszystko nagle traci sens. Gdy ciebie nie ma, na głos nie wypowiem, że tęskniłam, gdy nie było cię. Trochę za długo i trudno mi się przyznać, że to wszystko nagle traci sens. Gdy ciebie nie ma, na głos nie wypowiem, że tęskniłam, gdy nie było cię. Trochę za długo.
Gdy ciebie nie ma, nawet kiedy powiem, że tęskniłam, gdy nie było cię. Trochę za długo.
Wielkie brawa!
Będzie czas kiedy indziej. Honorujemy Cię również specjalną nagrodą.
Dziękuję bardzo za ten barwny pobyt, bo twój pobyt był barwny. Dziękuję pięknie.
Nauczyliśmy. Przez te 3 lata w internacie te nauki śpiewu bardzo dużo nam dały. Przede wszystkim nauczyłyśmy się życia, bo to była dla nas szkoła życia. No i dzięki panu Sławkowi trochę inaczej postrzegamy kobiety. <laughs> Ale to już nasza druga historia.